Bardzo często pytacie mnie, no dobra, nie, nie, nikt nie pyta w sumie, tylko tak chciałem powiedzieć, że nie było mnie już kilka miesięcy z vlogiem i wracam do tego formatu. Tak więc czołóweczka po czołóweczce. Będziemy dzisiaj mówić o podejmowaniu decyzji. Zapraszam serdecznie. Są takie prądy, które gdzieś tam słychać u różnego rodzaju yy, coachów, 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 coachów w sensie, że mentorów takich, że y, twoja decyzja to jest twoja decyzja, że mm, co tam jeszcze, ciesz się z podjętej decyzji, skoro ją podjąłeś, to właśnie teraz to była dobra decyzja, jakkolwiek, y, uważaj, bo niepodjęcie decyzji jest najgorszą decyzją, więc podejmuj decyzję, y, no i tak dalej. Więc ja chciałbym powiedzieć, że wszystko, co mam w życiu, to dlatego, że podejmowałem decyzje, natomiast przemyślane w tym sensie, że kierowałem się intuicją. Intuicją, no to jak przemyślane? No właśnie, bo intuicja jest to jakiś szereg doświadczeń, które zbierasz z życia, które ci podpowiadają, jak w danej sytuacji i w danej chwili wyjść dobrze z decyzją, którą podejmujesz. Więc warto się posługiwać intuicją pod jednym warunkiem, że jest ona okraszona, jak ta piękna buła z masłem, trochę solą, trochę posypana tym, co nazywa się refleksja po podjęciu decyzji. Bo wiecie, że nie wszystkie decyzje podejmowane w życiu są dobre. Więc po każdej decyzji, którą podejmujesz w życiu, zadaj sobie trzy pytania. Co zrobiłem dobrze? Co w tej decyzji było dobrego? Co ona mi przyniosła? Co ta ścieżka, którą wybrałem, na końcu mi zostawiła? Czyli co było dobrego w tym, co zrobiłem, co podjąłem? Drugie pytanie, a co poszło nie tak? Być może są takie decyzje, o których trzeba powiedzieć wprost, no złe po prostu. Czyli nie poprowadziły do tego, co mogły. I tutaj nie łudźmy się, że wiecie, nie? Wszystko, co robisz, robisz dobrze. No nie wszystko, nie? Czasami niektórych decyzji warto jest właśnie pożałować. Warto powiedzieć, że one tak miały nie wyglądać, że jednak warto było zrobić inaczej, no bo konsekwencje wyszły nie takie, jak zamierzałem. No i trzecie pytanie, a co następnym razem zrobię inaczej? I po takiej refleksji, czyli Czyli takiej, po takiej refleksji, po takim spekulatywnym spojrzeniu na moje decyzje, intuicja uruchomiona następnym razem weźmie je pod uwagę. Po to, żebyśmy podejmowali ciągle lepsze decyzje. No to co? Dobrych decyzji Wam życzę, bo dobre decyzje piękne są i piękne życie dają. Wszystkiego, co najlepsze.